jedenasta pięćdziesiąt pięć, więc już najwyższy czas zacząć drugą sesję. Zaczynamy od Dawida Głowni z Carlsberga, który opowie o tworzeniu A I Center of Excellence.
No, dziękuję bardzo. E, jeszcze może poczekamy sekundę, aż wszyscy się usadowią. E, w ramach, jak już wszyscy siadają, e, ja nazywam się Dawid Głownia, prowadzę Center of Excellence dla automatyzacji i sztucznej inteligencji w Carlsbergu. To jest w miarę nowy twór. My działamy tak operacyjnie od około miesiąca, ale od około kilku miesięcy tworzyliśmy ten twór. Moje, mój taki background, ja zajmowałem się tworzeniem centrów, do, Center of Excellence w wielu różnych miejscach, w wielu różnych krajach przez około piętnaście lat. To zaczęło się od Center of Excellence dla Business Analysis, dla, dla Work, I B P M Tools, ostatnimi czasy przez wiele lat dla automatyzacji, tak zwane Intelligent Automation, Intelligent Automation albo Low Code i ostatnimi czasy A I, bo A I jest teraz bardzo modne. O czym ja będę dzisiaj mówił i o czym nie będę mówił? Nie będę mówił być może wiele o technologii. To jest troszeczkę tutaj, co chciałbym Państwu pokazać, to jak wielkie organizacje takie jak Carlsberg wdrażają A I, bo wdrożenie A I dla wielkiej organizacji jest troszeczkę inne niż dla nas, dla konsumenta. My jako konsumenci możemy sobie ściągnąć czata G P T lub jakąkolwiek inną aplikację, kliknąć kilka zgód, sprzedać swoje dane, część z nich, większość, sprzedać swoją duszę, obojętnie. W, niestety w, w, w korporacjach nie jest to takie łatwe. Musimy jednak mieć wzgląd na to, że, że my działamy w środowisku regulowanym, że my działamy w środowisku, gdzie jednak pieniądze się liczą i nie jesteśmy firmą, albo większość takich firm, szczególnie w, w branży F M C G, gdzie działamy na, mamy jednak produkty, które sprzedajemy w wiele ilości, ale o bardzo niskich marżach. Piwo jest niestety bardzo niską marżą, także liczymy każdą złotówkę, każdą koronę czy, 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 czy każdego dolara. Także troszeczkę tutaj będzie troszeczkę o tym, jak my do tego podeszliśmy w, w Carlsbergu, ale jednocześnie chciałbym tutaj troszeczkę, i to będzie jeden slajd dosłownie. Ja zawsze pokazuję ten slajd, bo gdy myślimy o Carlsbergu, ok, produkują piwa, co to ma wspólnego z innowacją? Tu mogę świadomie powiedzieć, że innowacje w Carlsbergu zmieniły troszeczkę świat. I tutaj będzie jeden slajd dosłownie o tym, bo nasze motto jest troszeczkę, mimo że jesteśmy wielką korporacją, staramy się działać troszeczkę startupowo. I, i tutaj później pokażę w naszych takich ways of working, jak pracujemy, jak o tym myślimy. Ale czy, czy Carlsberg może robić innowacje? I tutaj jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Tutaj być może troszeczkę informacji dla Państwa i, i ciekawostek.
Laboratorium Carlsberga powstało sześć miesięcy przed tym, gdy Edison stworzył swoje laboratorium, gdzie tworzył swoje żarówki. Jedną z rzeczy, która, którą, jedną z pierwszych rzeczy, które laboratorium Carlsberga stworzyło, to jest jak tworzyć doskonałe drożdże, bo wcześniej, gdy tworzyło się piwa, był taki problem, że te piwa były niedoskonałej jakości, że były bardzo nietrwałe. Ogólnie by był problem z tymi piwami, żeby je transportować przez to, że one szybko się psuły i tutaj właśnie stworzyliśmy fermentację drożdży i to było jedno z pierwszych takich wynalazków, jeśli to był główny wynalazek, który spowodował, że piwa można było produkować na masową skalę. Co Carlsberg też zrobił, bo to jest w, w części naszej fundacji, my oddaliśmy ten wynalazek za darmo wszystkim innym piwowarom. Czyli to, że teraz pijemy piwa, to głównie dzięki Carlsbergowi z tego powodu, że oddaliśmy nasze wynalazki i dalej odda-, oddajemy wszystkie nasze wynalazki za darmo wszystkim naszym konkurentom. Skala P H. Pewnie każdy zna skalę P H, ale pewnie nie każdy wie, że to było wynalezione w, w laboratorium Carlsberga. I to znowu było spowodowane tym, aby, aby usprawnić produkcję piwa, ale wiemy, że skala P H jest teraz używana wszędzie. W biologii, w chemii, gdziekolwiek nie spojrzymy, pewnie wielu z nas w szkołach podstawowych, na studiach mieliło tę, tą, tą skalę P H i za to prawie dostaliśmy Nobla, ale co się odwlecze, to nie uciecze. W końcu dostaliśmy Nobla. Miałem okazję poznać tego, tego pana Mortena. On, gdy pracował w Carlsbergu, stworzył tak zwany click chemistry. Ten click chemistry to ogólnie jest, jest to, jest to sposób, aby łączyć pewne związki chemiczne w taki sposób, aby, aby one łączyły się jak najlepiej, a jednocześnie, żeby można było ich łączyć w wiele różnych sposobów i testować właśnie w ten sposób. Za to akurat dostaliśmy Nobla, ten pan dostał Nobla i on bardzo często nawet potwierdza w, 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 swoich, w swoich wystąpieniach, że to akurat się urodziło w, w, w Carlsbergu, gdy on akurat pracował w Carlsbergu. I może ostatnia rzecz, Find It. To jest dla nas bardzo ważne i pewnie ważne też dla całego świata w przyszłości. Staramy się znaleźć odpowiedź na to, jak produkować piwa, czyli chmiel głównie, żyto i inne wszelkie materiały, tak my nazywamy to materiałami, ale inne, inne materiały, które są używane do produkcji piwa w taki sposób, aby one były odporne na zmiany klimatyczne. Chmiel jest bardzo wrażliwy na zmiany klimatyczne, dlatego staramy się znaleźć teraz odpowiedź na to, jak jednak stworzyć to, takie, takie rozwiązania, aby, aby te zmiany nie wpływały na ten chmiel, żyto i inne rzeczy, a jednocześnie nie były Genetically Modified. Czyli to tak troszeczkę w, w, w miarę wstępu, czy Carlsberg może być innowacyjny. Według mnie może być innowacyjny i to jest w naszej duszy. I tutaj przechodzimy troszeczkę do A I i Automation C O E. A I and Automation C O E to jest zespół, który powstał na kanwie zespołu, który ja prowadzę od ostatnich pięciu, sześciu lat i to był zespół Intelligent Automation. Zespół Intelligent Automation zajmuje się ogólnie, jesteśmy w biznesie automatyzowania procesów poprzez platformy niskokodowe, low-codowe i teraz dołączamy do tego A I. Dlaczego to ma sens według mnie i według naszej firmy? To ma sens z tego powodu, że ludzie często, gdy do nas przychodzą, szczególnie teraz, gdy jest taki wielki hype na A I. Hej, tu jest problem, daj mi A I. Bardzo często te problemy mogą być rozwiązane poprzez zwykłe automatyzacje. I tutaj dlatego pomysł był taki, żeby jednak stworzyć na kanwie tego zespołu, żeby jednak stworzyć zespół, zespół A I, Center of Excellence dla, dla A I. I te centrum jest w Poznaniu, czyli to nie jest duży zespół. My, ja mam w zespole około dwudziestu osób teraz, z czego około piętnastu osób jest tutaj w Poznaniu. To jest zespół deweloperów i to jest zespół analityków. Później opowiem o tym troszeczkę, dlaczego potrzebujemy analityków i dlaczego każdy taki, taki zespół powinien mieć analityków. I po stworzeniu około dwustu osiemdziesięciu różnych automatyzacji przez ostatnie cztery lata, dostaliśmy zielone światło i dostaliśmy to zaufanie, że możemy tworzyć Center of Excellence dla A I. I to nie jest tylko dla nas tutaj, dla Centrum Usług Wspólnych, ale dla globalnego, dla, dla całej firmy, czyli od Wietnamu, co później pokażę, po Kanadę, Islandię, Wielką Brytanię. Także tutaj troszeczkę powiem o, o naszym podejściu dwóch rąk, my to nazywamy, bo dla nas najważniejsze jest, aby robić rzeczy, które można zrobić, które nadają się do zrobienia, a jednocześnie też robić te rzeczy właściwie. I co mam tutaj na myśli? Bardzo często, szczególnie gdy mamy tak bardzo wysoki cykl A I hype, wszyscy myślą, że A I może zrobić wszystko, albo mamy drugą stronę, wszyscy myślą, że A I jest do niczego, czyli halucynuje, czyli, czyli ogólnie dla takiej firmy jak Carlsberg to, to jest nieużyteczne. Prawda leży zawsze po środku. Najważniejsze dla nas to jest, aby wybrać odpowiednie use case'y i później ja, ja przez to trochę przejdę, ale też jednocześnie, żeby jednak te A I było responsible, żeby te A I jednak miało governance i żeby te A I było zbudowane w sposób taki, że nie przetwarzamy pieniędzy tylko na proof of concept. Bardzo często firmy robią proof of concept. Proof of concept żyje albo na, na PowerPoincie, często to, to widzę, albo po prostu gdzieś na czyimś komputerze, gdzie nikt tego nigdy nie będzie używał, a firmy konsultingowe takie jak Wielka Czwórka, pewnie sporo osób, szczególnie praktyków, które tutaj są, Accenture, Deloitte, K P M G, Biorą duże pieniądze, żeby takie proof of concept budować, tylko że później jest to niestety nieskalowalne, nikt nie chce tego używać. Druga rzecz, czyli robienie rzeczy we sposób właściwy. Musimy mieć u nas w firmie, my tak jak mówiłem, liczymy każdą złotówkę, liczymy każdą kronę. Musimy w każdym, w każdym z tych pomysłów zaproponować system albo zdesignować system w taki sposób, aby te wszystkie pomysły były porównywalne, że my bierzemy pomysł z tego powodu, że on ma sens, a nie z tego powodu, że przychodzi nasz C E O albo nasz V P i mówi, ten pomysł mi się podoba. Dzięki temu ja uczestniczę w wielu dyskusjach, gdzie są heated debate, ale dzięki temu też według mnie udało nam się sprzedać jednak ten pomysł i dzięki temu jesteśmy w stanie, mam nadzieję, jednak budować te pomysły szybko i, i w miarę skalowalnie. Tutaj, jeśli przejdę do tutaj. Tutaj jest właśnie odnośnie, to jest pierwsza ręka. Czy my, jakie pomysły bierzemy na tapetę? Jakie pomysły chcemy wziąć do tego, żeby one były dostarczane? Często to muszą być pomysły, często ludzie do nas przychodzą z pomysłami, czy możemy tego użyć, aby przeczytać tego Excela, a jednocześnie na samym końcu i tak proszę, daj mi tego w Excelu jeszcze raz. Także to nie ma sensu. My takie pomysły odrzucamy od razu. Czyli czy biznes chce tego pomysłu? To jest, to jest bardzo ważna rzecz. Często, szczególnie mój, mój techniczny zespół, moi deweloperzy, my mamy tendencję do życia we własnej bańce. I dzięki temu, zobaczcie, tu jest najwspanialszy nowy produkt, nazywa się DeepSeek i właśnie wyszedł, wszystko będzie super, jest, jest sto razy tańszy od normalnego, czy możemy wszystko tutaj zbudować? No niestety mamy taki problem, że jednym z naszych rynków jest, jest, są Włochy, gdzie jest zakazane używanie tego. Dlatego tutaj musimy bardzo często wyjść z tej swojej bańki i jednak słuchać, jednak słuchać, słuchać biznesu. Czy możemy to zrobić? Druga, i to jest dla mnie bardzo ważne, bo często biznes przyjdzie z pomysłami, które nie są jeszcze implementowalne w tym, w tym momencie, czyli albo za dużo halucynują, albo po prostu tokeny kosztują zbyt drogo i nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Czyli bierzemy troszeczkę, co biznes chce, czy jesteśmy w stanie to zrobić. Następna rzecz, czy powinniśmy to zrobić. My jako firma Carlsberg, czyli zajmujemy się produkcją napoi, piw, nie jesteśmy Googlem, nie jesteśmy Microsoftem. My nigdy nie będziemy w tej elicie pierwszych organizacji, które wrzucą mnóstwo pieniędzy i będziemy implementowali to jako pierwsi. My zazwyczaj będziemy tak zwanymi followers. Nigdy nie chcemy być laggers, czyli bardzo często to jest albo jesteśmy first takers, tutaj nie jesteśmy first takers i nigdy nie będziemy, albo jesteśmy followers, że my po prostu, gdy już ta platforma, czy, czy ta technologia się już obyła i my wiemy, że ona przynosi wartości, wtedy my wchodzimy. Nie chcemy być też laggards, że czekamy do samego końca, bo tego się nie da, bo wtedy niestety nasza konkurencja nas, nas wyprzedzi. I ostatnie pytanie, czy możemy to zeskalować? I tutaj jest bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o Center of Excellence. My jesteśmy firmą, która ma osiemdziesiąt ileś rynków. My jesteśmy firmą, która buduje, która przejmuje inne firmy. Co to oznacza? Jeśli my przejmiemy browar w Brzesku, w Sierpcu, gdzie produkujemy Okocima, czy Bosmana w Szczecinie, te wszystkie firmy mają inne ways of working, inne, inne podejścia do biznesu, inne systemy. E R P, czyli taki system zarządzający przedsiębiorstwem, powinien być niby jeden. W naszej organizacji to jest trzydzieści dwa. Także tutaj możecie sobie Państwo wyobrazić, jaki to jest problem, gdy my wrzucimy A I, gdy wrzucimy A I na te wszystkie systemy, gdzie dane są różne, dane są niewłaściwe, dane muszą być przetworzone i, i, czy my, i czy możemy to zeskalować. Odpowiedzią bardzo często ludzie powiedzą nie, ale tak, my to, że my możemy przeskalować, my to możemy zrobić, zajmie nam to być może trochę dłużej, bo bardzo często też ludzie mówią, jeśli nie masz odpowiednich danych, nie jesteś w stanie zrobić A I. Jesteśmy w stanie zrobić A I, tylko te dane będą musiały być przygotowane, te dane będą musiały być zautomatyzowane, te dane będą musiały być postawione w odpowiednim miejscu. Co to oznacza? To nie oznacza to, że nie możemy tego zrobić, to oznacza to, że zajmie nam to troszeczkę dłużej. I, i, i tutaj jest właśnie, przynajmniej to jest tutaj nasza taka filozofia, jak wybieramy pomysły. Przez ten slajd nie będę długo przechodził. Tu jest troszeczkę, jak myślimy o tym na, przy, na przykładzie procesów księgowych, jak myślimy, jaka będzie przyszłość człowieka w tych procesach. Czyli my uważamy, że A I nie zastąpi człowieka, my uważamy, że A I absolutnie, przynajmniej w najbliższych kilku latach nie, nie ma na, na to szans. Jeżeli ta technologia jest jeszcze zbyt mało dojrzała, a szczególnie w korporacjach, gdzie mamy takie duże problemy, nie da się tego po prostu człowieka zastąpić od tak. Co tutaj pokazuje troszeczkę? Tutaj pokazuje, że my tworzymy A I, gdzie jest bardzo dużo, my myślimy o tym jako A I, które tworzy asystentów i którzy, które tworzy trenerów. Ja później pokażę zresztą demo coachów naszych. I czyli to polega troszeczkę na tym, że obecnie w tych małych zielonych, w tych małych zielonych kółeczkach, gdzie my spędzamy od, od, odpowiednio dużo czasu, czyli to jest ta linia na, na górze. Obecnie bardzo mało czasu spędzamy na planowaniu, analizowaniu i doradzaniu. Większość czasu spędzamy na, na transakcjach, na, na accountingu, na kontroli, na raportowaniu. Tutaj, gdzie automatyzacja i A I mogą się bardzo przydać. Tutaj, gdzie razem z dobrymi praktykami leanowymi, biznes analitycznymi, ze zmienianiem procesu, z daniem automatyzacji i A I, chcemy przejść do takiego momentu, gdzie człowiek może skupić się na tym, co ma najlepsze, czyli na, na swoim mózgu. Czyli A I bardziej mu pomaga, doradza, I te, ta wartość dodana przechodzi troszeczkę z robienia rzeczy bardzo repetytywnych, z robienia rzeczy, które nikomu nie sprawiają przyjemności. Wyjdziecie ze studiów i jeśli pójdziecie do Centrum Usług Wspólnych, ktoś każe wam wbijać tabelki przez, przez, przez cały dzień, to nie jest fajna rzecz. Tutaj właśnie dlatego chcemy to zmienić i dlatego też widzimy, że ludzie, przynajmniej nasi pracownicy, są bardzo tym zainteresowani, czyli nie traktują tego jako coś, co ich zastąpi, tylko bardziej jako coś, co im pomoże w przyszłości lepiej robić swoją pracę i być bardziej innowacyjnym. Czyli to jest tak troszeczkę, gdzie my myślimy o tym, gdzie te A I nam pomoże i tutaj będzie bardzo taki busy slide, ale ja go całego nie przejdę, bo wybieranie procesów to jest jedna rzecz. I tutaj troszeczkę jest, jeśli my już wybierze, wybierzemy proces, który chcemy zautomatyzować, co się zmieniło, co się zmieniło w naszym podejściu i co my sprzedaliśmy całej grupie wręcz. W projektach, bardzo często w takich firmach pracuje się na projektach, czyli zrobiliśmy projekt, zrobiliśmy automatyzację, zrobiliśmy A I, kilku userów go tam używa, my musimy już robić kolejny projekt, wszyscy poklepali się po plecach, super, dziękuję, do widzenia. Co się później okazuje? Po pół roku, po kilku tygodniach nawet czasami, czasami po roku, ten projekt już nie spełnia swoich norm. Świat się zmienił, okazało się, że wymagania były, były może niezbyt dobre, że Accenture czy Deloitte tego świata malowało trawę na zielono cały czas, czyli coś dostarczyło, a jednocześnie to, to nie było dostarczone. I my postanowiliśmy podejść do tego troszeczkę, czyli to jest ta druga ręka, czyli jak my to robimy. Postanowiliśmy do tego podejść, że jednak każda automatyzacja i każdy solution A I, my to traktujemy jako produkt. I co mamy tutaj na myśli? Jeśli my zbudujemy taki produkt, my od samego początku, poprzez pytania, które zadaliśmy, czy to jest produkt, który chcemy zbudować, czyli ta wcześniejsza kanwa, którą Państwu pokazałem. Jeśli odpowiedź jest tak, jeśli mamy na to pieniądze i chcemy to zbudować, my później to budujemy z biznesem, czyli nie, nie, nie mamy takiego klasycznego podejścia do budowania software'u czy solution, że bierzemy wymagania od użytkowników, znikamy na miesiąc, dwa, sześć miesięcy, zamykamy się w, w, w naszej jaskini, wychodzimy po sześciu miesiącach zadowoleni, super, zobaczcie, co zbudowaliśmy. Okazało się, że biznes tego nie chciał. Okazało się, że, że, że to jest kompletnie nie dostarcza żadnej wartości. Dlatego traktujemy to troszeczkę bardziej jako produkt. Za każdym razem, gdy tworzymy feature, za każdym razem, gdy tworzymy jakieś user story, za każdym razem, gdy nawet my stworzymy małą formę, od razu konsultujemy się z naszymi klientami i mówimy, czy to jest to, czy to jest jednak w inny sposób, czy chcą Państwo zrobić, czy to ma być zielone, czy to ma być czerwone, czy, czy to jednak user będzie tego używał. Przez te, w ten sposób dodajemy troszeczkę czasu do developmentu, ale co się dzieje? Zauważyliśmy, że zaoszczędzamy w testowaniu około osiemdziesiąt procent naszego czasu, czyli cały cykl jest lepszy User dostaje to, czego chciał, bo on był w to zaangażowany, on był emocjonalnie w to zaangażowany, bo my z nim pracowaliśmy cały czas. I co później jeszcze robimy poprzez to, że patrzymy, to, że to jest produkt. My go możemy skalować, my go możemy później dodawać pewne feature'y, my, my go możemy monitorować. I w ten sposób ten produkt, on żyje, on cały czas dostaje nowe inputy, on cały czas jest zmieniany przez to, że, że zmienia się świat. I jeśli my mamy dodać nowy feature, biznes do nas przyjdzie, my wiemy doskonale, co chcemy zrobić, bo przez to, że zbudowaliśmy to wewnętrznie, czyli w naszym Center of Excellence, albo poprzez partnerów, którzy to dla nas zbudowali w ten sposób, jaki my chcemy, my jesteśmy w stanie wrócić do dokumentacji, my jednocześnie mamy wiedzę i dzięki temu, że to jest produkt, a nie jednak projekt, to żyje cały czas. To cały czas dodaje wartość, a nie jest odkładane i każdy zapomina o tym po roku. Czyli to jest taki troszeczkę busy slide, ale tutaj chciałem troszeczkę pokazać ten sposób, czyli ta druga ręka, w jaki sposób dostarczamy, tylko, czyli nie tylko co dostarczamy, czyli to, co biznes chce, ale też w jaki sposób dostarczamy. To jest duża rzecz, przynajmniej dla mnie osobiście, bo tylko wtedy to może zadziałać, że jeśli my jesteśmy w stanie dowieść to, co obiecaliśmy. Oczywiście na samym do, dole jest Digital Foundation, czyli integracje cloud, infrastructure, security, I T management. Nie będę o tym mówił, ale jeśli będą Państwo kiedyś pracowali w korporacjach, szczególnie w I T, to są bardzo często duże blokery. Dlatego dla mnie bardzo ważne jest to, aby Center of Excellence był jednak w firmie, bo jak zewnętrzne firmy przychodzą, mają problem, z kim ja rozmawiam, jeśli chodzi o security, z kim ja rozmawiam, jeśli chodzi o infrastrukturę. My to już mamy. My dzięki temu pośpieszamy cały, cały proces dostarczania. Tutaj pokażę dwa wideo, bo jak mówiłem też, agenci czy coachowie, my to nazywamy coachami, stworzyliśmy już dwa produkty i to są produkty stworzone, które stworzyliśmy w kilka miesięcy i tu jest troszeczkę, troszeczkę demo. Ten produkt, który pokażę, albo A I Solution, to jest Copilot dla naszych, dla naszej linii produkcyjnej, gdzie linie produkcyjne zatrzymują się, mają problem czasami, czasami je trzeba zmienić piwo, tu produkujemy Okocima, następnym razem chcemy wyprodukować Kasztelana, trzeba zmienić butelki. Nie będę wchodził tutaj w szczegóły, ale te linie bardzo często się zatrzymują. Jeśli linia zatrzymuje się powiedzmy przez trzydzieści procent czasu albo czterdzieści procent czasu, to są dziesiątki tysięcy butelek albo dziesiątki tysięcy puszek. Dlatego każdy nawet jeden pół procent szybkości rozwiązania problemu rozwiązuje nam problem. I tutaj jest wideo.
Efficiency in Action, a true story of intelligent manufacturing. This story is based on true events. March fifteenth, four twenty p m, Falkenberg, Sweden.
Our filler operator Kevin B is on his usual shift, but this time he has Carlsberg's new intelligent line app running on a tablet by the filler machine. He's recently started up a new batch of Pripps cans. The order is progressing smoothly, and Kevin decides to check out the next order to prepare for the changeover. On the tablet, he taps the changeover support button and Copilot offers to provide some support. Kevin taps an option and is given suggestions based on past comments and submissions from his colleagues. Kevin completes the changeover and sees the new order is now listed as the current order. The prior order has completed, and Kevin sees a push notification that keeps him informed but doesn't distract. Everything is going well, but suddenly a fault occurs on the shrink packer. The app receives the fault and displays the error for Kevin. It also sends the fault type and relevant data to the M E S system. A few seconds go by, and we can see the tray packer is now blocked by the shrink packer. With no time to waste, Kevin taps on the Copilot fault button, and Copilot begins assessing and providing helpful insights to Kevin. Kevin decides to address the issue himself. As he begins walking down the line, Copilot pulls up the steps to fix the fault directly from the troubleshooting section of the shrink packer's user manual. Kevin uses the guide to fix the issue in record time and enters feedback on the fix back into the system. Finally, the line is back up and running, and Kevin can return to the app to work out what's next to maximize O E E. Efficiency in action, a true story of intelligent manufacturing.
I to jest bardzo ciekawy use case, bo tutaj używamy troszeczkę danych z linii produkcyjnej, maszyn, uczenia maszynowego, czyli ten pierwszy step, gdzie normalnie jeśli linia się zatrzyma, pan Kevin musiałby latać wokoło, gdzie się ta linia zatrzymała, jaki jest problem. Tutaj od razu on wie, gdzie się linia zatrzymała i co może być potencjalnym problemem. Druga część to jest GenAI. To jest akurat Copilot, bo wiemy, że mamy mnóstwo wiedzy na temat, jak naprawiać takie rzeczy. I jeśli linia zatrzymała się na shrink wrapper, to wiemy, jak to naprawić. I te dane są ściągane, które pomagają, pomagają operatorowi na linii przejść, przejść przez ten proces. Co zauważyliśmy? Że gdy w przeszłości taki stop się zdarzał, w linii Falkenberg, która jest w Szwecji, która jest jedną z naszych najnowocześniejszych akurat linii, ale ma tylko czterdzieści procent czasu utylizacji, czyli mamy sześćdziesiąt procent czasu jest jakiś problem albo z linią, albo z przechodzeniem. Co się okazało, że gdy w przeszłości ta linia była zatrzymana, trwało naprawienie około pół godziny, teraz trwa około dziesięć minut. Dla nas to jest naprawdę są duże pieniądze. I tutaj być może jeszcze jeden szybki, bo tu już pokazywany jest czas dla mnie, jeszcze jeden, jeszcze jeden szybki przykład. Mieliśmy linię produkcyjną, teraz troszeczkę o handlowcach. To jest bardzo ciekawy przykład, bo tutaj jest jeden z pierwszych copilotów, który zrobiliśmy aplikację, która używa Large Language Models Używamy tutaj OpenAI O cztery, ale zbudowaliśmy też aplikację. Ona już jest używana w Wietnamie przez ponad tysiąc handlow-, handlowców i to jest aplikacja, którą zdecydowanie będziemy skalowali, bo jest bardzo przydatna. Także tutaj szybciutko wideo.
Nathan, a sales rep in Vietnam, starts his day by accessing the Sales Coach application to evaluate his past performance and strategize for the day. On the home screen, he can quickly glance across all his key K P Is, clicking on each to read their definitions. Nathan then navigates to the Performance Hub for more details of each of the K P Is. Within the Performance Hub module, Nathan explores all eight K P Is to dive deeper into the details. He clicks on the first K P I, call compliance, and reviews the insights. He notices that one outlet on his route has not been visited at all in October, making it a priority for today's visits. Similarly, he deep dives into the other K P Is. Sales volume target achievement, focus volume target achievement, fit score, coverage, distribution by brand, monthly priority, monthly sales rep incentive. He receives tailored insights into his performance, along with outlet level pertaining to the day's route, insights to identify opportunities for improvement. These include details such as outlets with zero orders or zero stock, lapsed and lost outlets, outlets showing declines in fit scores or sales, and a breakdown of his incentive details. Nathan then navigates to the second module, My Route Insights, to explore targeted actions and recommendations for his day. In this module, he reviews the outlets on his route, examining details such as last three months average sales, last month sales, month-to-date sales, current stock availability. He also receives an indication of the total and focus volumes he needs to sell that day to achieve his targets. Scrolling further, he reaches the most critical section of the module, which outlines top recommendations for the day, outlets that have not placed orders, outlets nearing lapsed or lost status, outlets on his route experiencing significant declines over the months. With these actionable insights, Nathan can efficiently plan his day, enhancing productivity and maximizing results. Nathan notices one of his customer, O C Quan, appears multiple times in the improvement recommendations. To gain more information about this customer, he navigates to the third module, Customer Hub, and selects the customer from the drop-down menu. Upon selection, he explores several K P I associated with the customer, clicking through each one. Outlet Insights and Actions. He reviews key recommendations related to the outlet, including lost, lapsed status, sales degrowth, if any, suggested orders based on historical performance, asset scan compliance, targets and achievements for contracted outlets, fit score trends, and more. Sales performance dashboards. He examines sales performance trends over the last three months and month to date at both overall and brand-specific levels. Fit score trends. Nathan evaluates the fit score trends from the last four visits along with P-level breakdowns to understand gaps across the different parameters.
Contract compliance. For contracted outlets, he reviews target achievement, contract compliance, and incentives earned under this tab. Armed with these comprehensive insights, Nathan prepares discussion points and key themes to address during his upcoming visit to the outlet. As Nathan goes about his day and along his daily sales route, he can also quickly navigate to the Sales Coach chat module for a quick interaction with Gen A I by asking questions about his route, the outlets he is visiting, or even his performance. This interactive chat module provides Nathan ease of access to important information at a time when he needs it most, making Sales Coach his smart personal assistant in his pocket.
Okej, i to kolejny use case, który jest kompletnie inny od pierwszego use case'a, też według nas bardzo skalowalny. Polscy handlowcy też do nas przyszli, że oni by bardzo chcieli to używać, tylko że to musi być wszystko głosowe, bo oni się jak przygotowują się do wizyty w sklepie, w Żabce czy, czy gdziekolwiek, to oni bardzo chcą, żeby jednak mogli zrobić to w samochodzie. Zastanawiamy się, czy to jest akurat bezpieczne, ale tutaj widzimy już bardzo wiele zastosowań w innych, w innych rynkach. Także tutaj to jest, to jest chyba wszystko, także chyba już, już jesteśmy po czasie. Tutaj jedną rzecz, którą chciałem wspomnieć, to wszystko, co Państwo tutaj widzieli, czyli stworzenie C O E, stworzenie takich podstawowych struktur, stworzenie już pewnych use case'ów. Już mamy ponad pięćdziesiąt pomysłów z biznesu, nie mamy niestety wystarczająco ludzi, żeby to przez to przejść. Mamy około siedmiu use case'ów, oprócz tych dwóch, które już aktywnie dewelopujemy i to wszystko zdarzyło się w około sto dni. Pięć dni temu, to jest akurat w zeszłym tygodniu, to minęło sto dni od, od tego czasu, kiedy zaczęliśmy to tworzyć. Oczywiście nie tylko mój zespół, jednak mamy partnerów, mamy Microsoft, mamy Accenture, osoby, które to z nami tworzą, ale widzimy, że można zrobić takie rzeczy w miarę szybko, jeśli ma się odpowiednie metody dostarczania i ma się buy-in biznesu, jeśli robimy to odpowiednio. Także to wszystko. Dziękuję bardzo.